Storczyk, którego znalazłam na śmietniku, zaczął puszczać pędy kwiatowe, więc film o przesadzaniu i nawożeniu musi być niestety przełożony, ale w tym odcinku z serii storczykowej opowiem Wam, jak podlewać storczyki. Są dwie szkoły, które nas uczą tego, jak prawidłowo należy to robić. Pokażę Wam to na końcu tego filmu, ale wcześniej zaprezentuję Wam 9 podstawowych zasad, którymi należy się kierować, żeby roślina była dobrze i prawidłowo nawodniona, niezależnie od metody, którą stosujemy do ich podlewania. I uwaga, mam dla Was PDF-a odnośnie namaczania, nawadniania tej rośliny. Możecie go pobrać z linku, który znajduje się w opisie pod tym filmem, ale również w komentarzu. Więc zachęcam Was do sprawdzenia, co dla Was przygotowałam, no i oczywiście do dalszego oglądania. Zanim zaczniemy jakiekolwiek podlewanie czy namaczanie, musimy rozpoznać, czy roślina tego wymaga. Poznamy to po kondycji korzeni. Gdy korzeń jest srebrzysty, lekko pomarszczony, taki szary, to znaczy, że roślina jest odwodniona i należy ją podlać. W przypadku, gdy korzenie są zielone, jędrne i sztywne, to podlewanie przekładamy na inny dzień, gdy podłoże przeschnie. Gdy nasz storczyk jest przesuszony i wymaga namoczenia, podlania, warto stosować i przestrzegać 9 zasad. Po pierwsze, roślinę podlewamy rano. Robimy to dlatego, by roślina miała cały dzień na przeschnięcie. Jakikolwiek nadmiar wody skumulowany przy korzeniach czy liściach może być ogniskiem zapalnym różnych chorób grzybowych, które najczęściej i najlepiej rozwijają się, gdy jest ciemno, gdy panuje noc. Dlatego roślinę podlewamy rano, by miała cały dzień na przeschnięcie. Według drugiej zasady roślinę podlewamy latem znacznie częściej niż zimą, ponieważ jest wyższa temperatura powietrza, lepsza cyrkulacja, podłoże szybciej wysycha, a korzenie storczyka przysychają. W tej zasadzie chodzi o to, by obserwować podłoże, w jakim tempie wysycha, bo być może zimą w Twoim mieszkaniu takie podłoże u storczyków wysycha znacznie szybciej niż latem. Trzecia zasada mówi o tym, by rośliny w małych doniczkach podlewać znacznie częściej, ponieważ jest znacznie mniej podłoża niż w większych. Ale rośliny, które są mocno przerośnięte, ich korzenie pozwijane, również wymagają częstszego podlewania, ale krótszego. Mało podłoża oznacza mało wilgoci wokół systemu korzeniowego, więc roślinę trzeba namaczać znacznie częściej. By wiedzieć, kiedy dobrze podłoże przeschło, warto mieć miernik wilgotności podłoża. I uwaga, możemy go zrobić sami. Wystarczy w doniczkę wbić drewniany patyk do szaszłyków lub pałeczkę do sushi, trzymać ją w podłożu, a cała wilgoć, która znajduje się w doniczce, przejdzie również na kijek. Gdy go wyciągniemy, będziemy widzieli, czy jest wilgotny i czy roślina podłoże wymaga namoczenia.
Kolejna zasada nawadniania storczyków mówi o stosowaniu prawidłowej wody. Woda to podstawa. Do podlewania najlepiej stosować deszczówkę. Deszcz zbieramy jakieś pół godziny po tym, gdy rozpoczną się opady. Dzięki temu wszelkie zanieczyszczenia z powietrza już dawno spłyną na ziemię. Bardzo dobrze sprawdzi się również woda przepuszczona przez filtr odwróconej osmozy. Jeżeli jesteśmy zmuszeni użyć wody z kranu, to taką wodę należy przygotować, żeby pozbyć się wszelkich chloranów i chlorynów, a następnie wodę odstawić na dobę, by nabrała temperatury pokojowej. I jak już jestem przy temperaturze, to pamiętajcie o tym, że storczyk pochodzi z terenów tropikalnych, gdzie deszcze są ciepłe i przyjemne, a mikroklimat mniej więcej ustabilizowany. Dlatego roślinę podlewamy wodą o temperaturze pokojowej, czyli pomieszczenia, w którym przebywa storczyk. Woda za ciepła i za zimna może wywołać u storczyka stres, a to przełoży się na żółknięcie liści i ich opadanie. Podlewając storczyka uważaj, żeby nie oblać jego liści. Wiadomo, czasem może nam skapnąć kilka kropli, a te pozostawione krople mogą spowodować wykwit patogenów grzybowych na liściach, dlatego nie dajmy im szansy na rozwój i wytrzyjmy dobrze zamoczone liście. Mokre liście przy zamoczonym w stożku wzrostu, czyli koronie, to dopiero pikuś. Nie wolno nigdy pozostawić nawet najmniejszej kropli wody, która dostała się między liście. Najbardziej wrażliwym punktem rośliny na zamaczanie, na przemoczenie jest górna część rośliny, miejsce, z którego wyrastają najmłodsze liście. Dlatego, jeżeli niechcący dostało się tam trochę wody, za pomocą chusteczki dobrze osusz to miejsce. Roślinę również możesz przekręcić do góry nogami, żeby ewentualny nadmiar wody wypłynął z pomiędzy liści. Ponieważ co za dużo, to niezdrowo. Odnosi się to również do częstotliwości i ilości podlewania, nawadniania, namaczania storczyków. Za duża ilość wody nakumulowana w systemie korzeniowym czy w podłożu będzie powodowała gnicie korzeni. Roślina przez nadmiar wody nie będzie oddychała prawidłowo, zacznie gnić, liście żółknąć, marszczyć się, pąki kwiatowe opadać. Dlatego przestrzegając zasad nie dopuścimy do przelania rośliny. Ale jak ją podlewać? Są na to dwa sposoby, dwie różne szkoły. Jedna mówi o namaczaniu rośliny. Namaczamy w wodzie, o której wspominałam wcześniej. Moczenie takie zwykle wykonujemy raz w tygodniu przez czas mniej więcej 20-30 minut. Jeżeli roślina jest mocniej przesuszona, wtedy takie namaczanie przedłużamy o kolejne 20 minut. Do takiego namaczania można dodać płynny nawóz. O tym, jak to robić, jak stosować nawozy, opowiem Wam w innym odcinku. Druga szkoła, druga metoda mówi o tym, by roślinę podlewać jak zwykłą roślinę domową. Storczyka stawiamy na podstawce i podlewamy, przelewamy Dobrą wodą. Czekamy, aż woda przeleci przez podłoże, przez doniczkę. Nadmiar wody skumuluje się w podstawce. Roślinę przetrzymamy przez 15-20 minut. Woda podsiąknie z podstawki w podłoże i dzięki temu roślina jest nawodniona. Ale nie do końca, bo w tej metodzie musimy się liczyć z tym, że podłoże przy takim podlewaniu wysycha znacznie szybciej niż w przypadku namaczania. Niektórzy mają na to sposób. Roślinę wstawiają w osłonkę, a na dno osłonki leją odrobinę wody, tyle wody, by nie stykała się z systemem korzeniowym. Woda pozostawiona w osłonce paruje, nawilża podłoże, jak i korzenie powietrzne storczyka, które wystają spoza doniczki. Ale która metoda jest najlepsza do podlewania, namaczania, nawilżania storczyka? Ciężko powiedzieć, ponieważ nie wiem, jakie warunki panują w waszym mieszkaniu. Dlatego sami musicie się przekonać metodą sprawdzenia, przetestowania, co najlepiej się u was sprawdza. Czy macie powietrze suche w mieszkaniu, czy jest duża cyrkulacja powietrza, to wszystko ma wpływ na to, w jakim tempie wysycha podłoże. Sprawdźcie to sami, przekonajcie się, która metoda jest dla Was najlepsza. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Zachęcam Was do subskrypcji, do dzielenia się nim wraz ze znajomymi. Miłego dnia Wam życzę i pozdrawiam!